Cześć Dominika, cześć Marcin.
Cześć, witajcie.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Dzisiaj jest impreza Pudelka, 18. urodziny. Jak wy przeżyliście swoje osiemnastki?
Ja miałam osiemnastkę raczej skromną, bardziej rodzinną. Nie miałam jakiejś takiej imprezy, więc u mnie to raczej było tak spokojnie.
Marcin?
Ja robiłem z przyjacielem, który właśnie urodził się tego samego dnia, zresztą chyba w tym samym szpitalu. <laughs> Z tego, co mi wiadomo, tak, bo też pytanie jest <laughs> po raz kolejny zadawane.
Zmęczenie.
Nie, normalna imprezka, no, normalna imprezka.
Ja się chciałam zapytać, co u was, bo nie oszukujmy się, Dominika, dzisiaj zwrócił naszą uwagę twój outfit i twój brzuszek. No kochana, gratulacje, no bo z tego co wiemy, tutaj będzie dziecko Bobas.
Tak.
Czy wiemy płeć, czy to jeszcze za wcześnie?
Za wcześnie, to dopiero początek, także na razie jeszcze nic nie wiadomo. Ale jakby no tak, no jakby outfit sam po prostu już to okazał i stwierdziłam, że no już nie ma co się, no jakby już nie ukryję tego, <laughs> więc no po prostu.
Marcin, tutaj gratulacje też w twoją stronę. Będziesz po raz kolejnym tatą. Co byś bardziej chciał, córeczkę czy synka?
Tak jest. Ja już mam parkę, także oby było zdrowe. A może się trafią bliźniaki, <laughs> może będzie kolejna parka, zobaczymy, no. Co ma być, to będzie.
Ja się chciałam was zapytać, ponieważ wasz związek na początku wzbudzał pewne kontrowersje w internecie, a teraz jak jest między wami? Jak się układa?
Znaczy, mi się wydaje, znaczy my mamy taki sam związek, jak mieliśmy na początku, a czy wzbudzamy kontrowersje? Ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, ja nie wiem, wzbudzamy?
Znaczy nie, my jesteśmy sobą i wydaje mi się, że jakby nie mamy żadnych intencji, żeby wzbudzać jakieś kontrowersje, po prostu sobie żyjemy. W sumie na tych social mediach naprawdę nie ma nas bardzo dużo. Czasem coś opublikujemy, czasem coś zostanie przydrukowane, ale nie, my tak sobie żyjemy już <laughs> dłuższy czas, po prostu jest nam dobrze. Teraz w ogóle fajnie, jak wszystko będzie dobrze, to niedługo, może nie tak niedługo, ale za jakiś czas będzie nas więcej.
A zastanawialiście się, czy twoja ex-żona wam pogratuluje waszego szczęścia?
Nie, chyba nie. Chyba się nie zastanawiali.
Nie, dokładnie, nie mamy żadnego kontaktu tam z tamtą stroną, także nie wiem.
Marcin, teraz pytanie do ciebie, ponieważ no, Taniec z Gwiazdami wywołał ogromne kontrowersje i całe zamieszanie wokół Dagmary. Jak ty to skomentujesz? Bo chciałabym od ciebie dostać komentarz tej całej sprawy.
Ja tego nie komentuję i tak jak już nie komentowałem wcześniej. Ja tam byłem w pracy, tańczyłem do tego momentu, do którego miałem tańczyć. <laughs> Potem dostałem informację, że jakby jest koniec tańczenia i tyle. No i praca się skończyła, to jest program rozrywkowy. No i co tutaj nie ma co komentować, tak naprawdę, no. No tak.
A masz żal o to, jak stacja potraktowała cię na koniec w finałowym odcinku?
Wiesz co, my mieliśmy jakieś rozmowy tutaj, ja mam poczucie, że nikt nikogo tutaj źle nie potraktował. Tak ja tam byłem w pracy i normalnie ze mną były prowadzone rozmowy. Była podjęta taka decyzja, że po prostu mojej gwiazdy nie ma w finale. No to z drugiej strony, no co ja miałem sam tam tańczyć solówkę, no to nie You Can Dance, tak, tylko taniec z gwiazdami, więc no jakby nie, tutaj nie doszukujmy się jakichś nie wiadomo jakich właśnie kontrowersji. To było jakby normalne rozmowy w pracy, po prostu praca się zakończyła i tyle.
A czy ta cała historia i sprawa wokół Dagmary i też ciebie, bo to po części trochę ciebie to dotyczyło, zaważyła o tym, że będziesz w dalszych edycjach?
Ja nie wiem, bo to jakby nie decyzje do mnie, tak? I zobaczymy, co ma być, to będzie. Jak się dogadamy, to będę tańczył, jak będą mnie chcieli, to będę tańczył. Jak mnie nie będą chcieli, czy się nie dogadamy, to nie będę <laughs> tańczył i tyle. No, to nie ma jakiś, wiesz, to nie jest jakiś nie wiadomo jaki temat, tak? Po prostu to jest po prostu praca, to jest jeden z wielu programów telewizyjnych, w których ktoś albo jest zatrudniony, albo nie.
Ty w sumie i tak nie masz co narzekać na obowiązki i pracę.
Znaczy tak, ja mam co robić dokładnie, także tak.
To przejdźmy teraz do tych milszych tematów. No tutaj będzie Bobas, więc kiedy ślub?
<laughs> Szefowa?
A nie można bez ślubu mieć bobasa?
A nie chciałabyś, kochana, iść w białej sukni?
To w ogóle nigdy nie było moje marzenie.
Nigdy?
Nie. To w ogóle nie jest moje... To ja się nie urodziłam po to, żeby wyjść za mąż i urodzić dzieci. Dla mnie to jest po prostu czymś, czym się cieszę i to jest super, ale jakby to nie jest jakiś must have. Wolę być szczęśliwa w fajnym związku niż nieszczęśliwa w małżeństwie.
A czy wy od początku związku wiedzieliście, że chcecie założyć wspólnie rodzinę i już stworzyć taki związek na całe życie?
Amen.
No bo to różnie bywa, wiecie jak jest.
Znaczy myślę, że tak, że my w ogóle uważam, że w ogóle jak się spotyka dwójka ludzi, która wie, czego chce, to jakby za tym idzie i wtedy nie potrzebuje lat do tego, żeby dochodzić do tego, czego chce czy nie chce, tylko po prostu to się dzieje.
A Marcin?
No tak, zdecydowanie nam po prostu było dobrze. Zaczęliśmy coraz więcej czasu spędzać razem. <laughs> No i potem jakoś tak wyszło. No, wszyscy jesteśmy dorośli, więc zdajemy sobie sprawę przecież, że wiedzieliśmy, że jak wszystko dobrze pójdzie, to w pewnym momencie nam się uda.
Dominika, teraz pytanie do ciebie, bo związek z Marcinem troszeczkę jakby ważył tym, że weszłaś w ten świat show biznesu. Jak ty go oceniasz?
Znaczy jakby ja nie do końca dalej się czuję w tym. W sensie wiem, że coś tam się dzieje i czasem ktoś tam nam robi zdjęcia, albo idziemy na jakąś taką właśnie imprezę, albo są jakieś wywiady, ale jakby nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ja nie czuję się częścią tego świata, ja jestem w związku z Marcinem, a on jest częścią tego świata, więc jakby ja gdzieś tam mimochodem w tym jestem.
Nie no, też dokładnie, no to jest jakby to jest dodatek do naszego życia. My przede wszystkim żyjemy jakby dla siebie, tworzymy po prostu fajną rodzinę i to też nie jest tak, że to jakby jest nasze pierwsze dziecko, bo wiele czasu jakby już mamy dwójkę super dzieciaków w domu, więc teraz po prostu nam się to powiększy, a przy okazji jakby czasem jest ten show biznes, tak, czasem po prostu gdzieś tam jest trochę więcej tej pracy, czasem jej nie ma i tak.
Tak. No, dokładnie.
Dominika, jak relacje z dziećmi Marcina?
Wydaje mi się, że bardzo spoko. Uważam, że ja w ogóle mam raczej dobre relacje z dziećmi, bo ja nie traktuję dzieci do końca jak dzieci, tylko raczej trochę jak, może nie rówieśników, ale tak jakby bardziej na, po prostu jako małych ludzi, o może tak.
Mhm.
Więc raczej w porządku. Myślę, że mamy całkiem spoko relacje.
A najdziwniejsza rzecz, jaką o sobie przeczytaliście w internecie?
Ja najbardziej rozśmieszyło mnie, jak przeczytałam, że Marcin jest ze mną dla pieniędzy. <laughs> To mnie bardzo rozśmieszyło wtedy.
Okej. Marcin, przyznaj się, przyznaj.
Tak? Skarby? Tak? No czekaj.
Nie wiem, no to ty mi powiedz.
<laughs> To po imprezie idziemy wykopać ten skarb, co?
Tak.
Bierzemy szpadel.
No ale to powiedz, co ty przeczytałeś?
<laughs> Co ja przeczytałem najdziwniejszego? Nie wiem. Dużo jest tych rzeczy czasem, ale... Nie wiem. Naprawdę się mnie to jakoś bardzo nie szokuje. Jakby... Nie wiem, no jakby też nie mamy na to wpływu, po prostu czasem mam takie poczucie, że pewne media chcą coś napisać i piszą to. Potem część medii to przedrukuje, część nie. Ale nie no, jakby to też nie oszukujmy się, to nie jest Hollywood, tak? Więc to jest nasz tutaj polski show biznes, więc to też nie jest tak, że jakieś nie wiadomo jakie historie, więc nie, raczej ostatnio nie było jakichś takich rzeczy.
A gdybyście mieli taką moc i siłę zmiany coś w polskim showbiznesie, co to by było? Co byście zmienili?
Jest.
Znaczy ja uważam, że... Znaczy ja zazwyczaj bardziej lubiłam i śledzę od dziecka taki amerykański show biznes i lubię, że oni mają ten taki swój luz i to jest takie właśnie bardziej z przymrużeniem oka, że tam nie ma robienia z siebie wielkich gwiazd i ludzie, którzy naprawdę są wielkimi gwiazdami, są bardzo skromni, tacy normalni i to jest super i myślę, że tego moglibyśmy się od nich uczyć, ale czy bym coś zmieniła? Nie wiem. Ty byś coś zmienił?
Nie, ja chyba nie, bo to jakby my płyniemy z tym prądem po prostu i też no wydaje mi się, że nawet same pojawienie się social mediów spowodowało to, że ten show biznes się bardzo zmienił, tak? Bo dzisiaj po prostu właśnie wiele rzeczy jakby jest gdzieś tam kreowanych.
Tak.
Za 9 miesięcy pojawi się Bobas, jeszcze dziewczynka czy chłopczyk, nie wiemy, ale jakie plany w międzyczasie?
No jakie? No wakacje, odpoczynek, dużo snu. Dla mnie. A Marcin? Jakie masz plany?
Praca, praca i praca.
Trochę pracy na pewno, jakieś nowe punkty otwieramy akademii, plus właśnie jakieś tam różne rozmowy prowadzimy odnośnie nowych rzeczy z telewizją, to zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystkiego. No i tak, trochę wakacji. No i takie normalne życie, tak, no dzieciaki, zaraz zakończenie roku szkolnego, potem wakacje z dzieciakami. Taki po prostu sobie żyjemy.
Ja tutaj widzę, że Marcin Dominika w ciebie wpatrzony, nawet jak odpowiada, cały czas patrzy na ciebie i to jest piękna miłość.
No wiadomo, no moja prywatna królowa.
Muszę wam tego pogratulować z całego serca.
Tak. No dziękujemy bardzo, dzięki.
Dzięki.
Kochani, ja bardzo wam dziękuję za rozmowę. Marcin, jeszcze dla ciebie mam pozdrowienia od Pauliny Smaszcz. Ostatnio się z nią widziałam i ma serdeczne pozdrowienia.
Dziękujemy, dziękujemy.
Dominika, ty również.
Ja również dziękuję, tak.
Ja wam bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymajcie się, trzymam kciuki za Bobaska. Niech się zdrowo tam rozwija dokładnie.
Dziękujemy. Rozwija.
Marcin, tobie też gratuluję kolejnego dziecka. No i trzymam kciuki za was.
Dzięki. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, dzięki.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.